Możemy sobie tutaj ten przerębel Coś ty zrobił!
O kurde.
Coś ty narobił najlepszego.
Siemano widzowie, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj lecimy znów pod lód, znów z Wojtkiem będziemy lecieć na staw prywatny, łowić na podlodówki. I kupiłem sobie, wiadomo, nową wędeczkę, jeszcze jedną podlodową, żeby się pobawić trochę poziomkami i poziomki. Trzy sztuki, takie fajne kolorki. No i ogólnie tutaj mam cały sprzęt, który muszę wziąć. Wiadomo, jakieś jedzonko, herbatka ciepła, kamery, baterie, statyw, no i wędki. Mam dzisiaj czerwone robaki i mam pinki, także będzie łowione tutaj na ten spławiczek, ale głównie chcę się pobawić tymi poziomkami, zobaczyć, czy jakiś drapieżnik tam będzie na te poziomeczki brał. A więc ja się pakuję już na ryby, chowam wszystko w plecak, ubieram się ciepło i lecę po Wojtka. I widzimy się już nad stawem.
Ale krystaliczny lód jest.
Wow.
Chodzę normalnie. Ej, mocny. To co, łowimy tutaj dzisiaj?
<laughs>
Ale ślisko.
Żyjesz?
Tak.
Nie, chodź, idziemy tam, na tamten staw.
Czekaj, chcę zobaczyć, jaki jest gruby. Gruby. O! Okej. Świetnie tu.
Dobra, chodź, idziemy dalej.
Dobra.
O, o są jeszcze nasze przeręble, ty.
O, zawsze przerębla. Chwila prawdy. Poświęcę się.
Idę pierwszy. O. Nie no, stary!
Stary, to jest to.
Ale tutaj się ślizgać można!
Gościu, dlaczego my łyż nie wzięliśmy?
<laughs>
Czekaj, robię.
Tylko nie na środek, bo tam możesz wpaść. Wow.
Pato.
Ej, ale tutaj się chodzić nie da po tym lodzie, już jest tak zamarznięty. Można się ślizgać.
Fa, twister!
Ej, to mój!
Zamarznięty.
<laughs> Zostawiłem ostatnio.
Mój. A mój odhaczacz jest?
O nie, urwałem ogon!
No nie. A jest mój odhaczacz? Nie ma, ktoś zabrał, jakiś Janusz.
O kurde, tutaj to... Ty, możemy sobie tutaj ten przerębel Coś ty zrobił!
O kurde. Przeszła linia.
Zrobiłeś linię przez cały staw teraz.
O kurde. Co?
Coś ty narobił najlepszego.
Dobra. Daniel, cicho. Robimy przerwę. Nie, tu pękła wierzchna warstwa. To mi to nie...
Nie, wcale.
Dobra, przecież jest gruby, nie załamie. Zakopany w lodzie. O kurde. Ej, nie rozwal go. Dobra, mamy. Niespecjalnie gruby.
Nie gruby.
To tak średni, ale poruszajmy się na czworakach, bo jak się rozłoży masę o tak, to wtedy no, będzie fajnie.
Damy radę. <laughs> Dobra, ja sobie tutaj na tą wędeczkę na spławik założę pinki. Zobaczymy, czy coś się uda. A na wędeczkę spinningową założę sobie poziomki?
Tak.
Poziomki, tak.
Truskawki.
Truskawki. Tutaj sobie rzucimy na pinki. Zobaczymy, czy coś się uda złapać. Ostatnio łowiłem na robaki, napisaliście mi, że na pinki lepiej. Więc dzisiaj z pinkami popróbujemy. Dajmy sobie rękawiczki. I założę sobie taką ciemną jedną. Opa, i jedną taką jasną. Okej, i coś takiego leci do wody. Oczywiście grunt zwiększę o wiele, wiele, wiele więcej. I coś takiego będzie na dnie po prostu. A ja zwiększam grunt jak najwięcej się da, żeby tylko na dnie było.
Lodowa i tutaj będzie poziom.
Dobra, na początek lecimy z tą przynętą. Myślę, że będzie ok. O, coś takiego. Mam tutaj w razie czego jeszcze dwa inne kolorki. Sobie później pozmieniam w razie co. A na razie próbujemy na ten. O! Dobra, lecimy.
Oczywiście nowa wędeczka tutaj jest. Zakupiłem sobie specjalnie do okoniowania. Nastawiam się głównie pod okonie, także jak złowię szczupaka, to nie moja wina, bo tutaj naprawdę jest sporo szczupaka w tej wodzie. Ale przynęty głównie pod okonia, jak widzicie, stosuję, także że bez problemu. Podbijam delikatnie.
Znaczy dobrze, że nie wpadniemy.
Krzaka mam.
Ty, rekord krzaka.
Co jest?
No i też się tam łapałem, musisz trochę nad dnem prowadzić.
Ja prowadzę przy dnie samym.
Ale dziwne, może jakaś warstwa pęka tego lodu.
Dobra, więc my tutaj już zrobiliśmy sobie przeręble. Tutaj jest jeden mój, na który leci poziomka. Będę próbował złapać jakiegoś drapieżnika. Tutaj wiadomo, w tym przeręblu mam pinki, bo mówiliście na odcinku, że na pinki lepiej biorą niż na czerwone robaki, także stwierdziłem, że sobie wezmę pinki tym razem. Tutaj oczywiście Wojtek ma swoje przeręble i staramy się coś złapać, no. No ja tutaj sobie trochę spinninguję. Mam trzy nowe przynęty, na które łowię. Na tą już trochę porzucałem, zaraz zmienię sobie na jakąś inną i będę spróbował złapać jakiegoś drapieżnika. Jak na razie udało mi się tylko to wyciągnąć. Czas na herbatkę. Dobra, słuchajcie, ja tutaj sobie spinninguję, już jesteśmy około godzinę. Jak na razie u mnie tutaj nic się nie dzieje na ten spinning. Więc stwierdziliśmy, że przyjdziemy sobie gdzieś tam, o tak tam. I pójdziemy tam, zrobimy przerębel i pospinningujemy tam, zobaczymy, czy tam coś się dzieje. I będziemy sobie przychodzić tutaj, sprawdzać spławiczki i z powrotem chodzić tam, ale najpierw oczywiście herbatkę trzeba wypić. Dobra, my idziemy już tam dalej, na koniec stawu, ale wiadomo, idziemy sobie brzegiem. Pamiętajcie, że na lodzie trzeba bardzo uważać, bo na środku może nie być zamarznięty lód, może być cieniutki i w ogóle patrzcie, to jest parasol. <laughs> No, ale wracając do tematu, musicie bardzo uważać na rybach. Jeżeli łowicie na lodzie, pamiętajcie o tym, żeby nie chodzić środkiem łowiska, żeby zachować jak największą ostrożność na lodzie. No i tak. Ja tutaj gdzieś zaraz sobie zrobię przerębel.
Myślę, że tu zaraz będziemy gdzieś mogli łowić. I w ogóle zastanawiam się, czy nie powycinać tych trzcinek, żeby w lato było łatwiej łowić. No ale zobaczymy. Na razie zajmiemy się robieniem przerębla tutaj. W miarę gruby. A teraz zostawię na chwilę, bo wiadomo, siekierą jak się robi, to te ryby się trochę popłoszą. Ale spokojnie, zaraz wrócą na swoje miejsce. Poszedłem do spławików zobaczyć, co się dzieje, ale nic się nie działo. I teraz wracając, koszę tutaj te całe tataraki nogami po prostu, żeby na wiosnę było lepiej łowić szczupaki. O, patrzcie, cyk, cyk, cyk. Fajna opcja. Tylko gorzej, że trzeba będzie później to wszystko pozbierać. <laughs> Bo tu jest tak ślisko. A!
To później naleci do wody i...
Co ty robisz? <laughs> Dobra, więc teraz przerwa na lunch. Wiadomo, kanapeczka, picie i przy okazji spinningowanie. Czas zacząć zabawę w tym miejscu. Trochę tutaj zamarzła woda, ale jest ok. Przerębel całkiem fajny. Spuszczamy na dno przynętę i leciutkimi podbiciami próbujemy coś złapać. Patrzcie, co wyciągnąłem. Weź go złap.
Cały miał ręce mokre.
Masz skórzane, nie będzie ci mokro.
O kurde! Daniel! Tam jest las jakiś.
<laughs> Co ja wyciągnąłem?
Jak to wyciągnąłeś taką wędkę? Że to się nie... Skąd to tam się wzięło? Może jakaś...
Pojęcia bladego nie mam.
O, może jakiś dom bobra był. Patrz jak... Tak jak bóbr, te.
No.
Ciekawe jak daleko poleci. Dno oczyszczone.
Ja zamiast łowić ryby, to czyszczę ten staw.
Dobra widzowie, a więc to by było na tyle w tym materiale. Niestety dzisiaj żadna rybka u mnie nie wpadła, ale u Wojtka wpadła, więc możecie wbijać do niego na kanał. Jest w karcie oczywiście. Siedzieliśmy tu około... Ile my siedzieliśmy? Z 3 godziny? To z 3 godziny siedzieliśmy. No i ogólnie było fajnie, dzisiaj taka fajna słoneczna pogoda, chociaż jest bardzo zimno, bo jest na minusie. No ale udało się posiedzieć trochę nad wodą, pooddychać świeżym powietrzem. Także jak najbardziej wyprawa na plus. No i dla was vlog taki z tutaj łowienia podlodowego wleciał. Wbijajcie jeszcze koniecznie na mojego Instagrama, tutaj macie nazwę. Tam wrzucam różne posty, informuję, kiedy są filmy i kiedy są live'y, informuję. Także możecie wbijać i tam niedługo wrzucę fotki przynęt, które są do zgarnięcia pod filmem z przynętami na szczupaka i okonia. Zrobiłem dla was konkurs na przynęty i właśnie na tym Instagramie pojawią się fotki tych przynęt, które będziecie mogli zgarnąć. No a w następnym filmie pojawi się już rozwiązanie tego konkursu, także śledźcie mój kanał. A już się z wami żegnam. Dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się i do następnego.